Witōm was piyknie. Dzisio wōm wyrzōndzym ô tym, jako to na dziedzinach były taki mniejsze dziedziny. Jedna dziedzina była tak, była wielko, baji Kōńczyce Małe, a miała kupa swoich małych dziedzin, co ich ludzie pomianowali. Roztōmili, jak mocie radzi to moji wyrzōndzani, to mi dejcie palec do wyrchu a subskrybujcie mōj kanał, bydym rod. Tōż jako to je? Wszyscy wiedzōm, kany je Hażlach, Kōńczyce Małe, Piotrowice abo Karpyntno. Ale mało gdo wiy, że w kożdej dziedzinie a w kożdym mieście na cieszyńskij ziymi były jeszcze takowne place, co sie ich, co se ich ludzie pomianowali. Pomianowali ich podle tego, co tam w nich było. Baji w Małych Kōńczyc je Podlesi, bo tam je bezmala kupa lasōw. A w Zebrzydowic je Ôwczornia a Baranina, bo tam ludzie kiejsi chowali bezmala kupa biyrek a barōnōw. Miano dziedziny, jako je napisano w papiōrach, to je jedna wiec, a ty wszyski czynści to już wiela razy je tak yny miyndzy ludziami, że sie prawiło, a ni ma to nigdzi napisane. Jak sie podziwōmy na mapã cieszyńskij ziymi, to idzie na nij nōńść kupa takownych mian, co człowiek ô nich ani niy wiy. Ale kupa je takich, co ich na mapie ni ma, bo ôto na tyn wielkucny las hanej ludzie prawili, że to je Kaczok, a na tyn wielkucny stow tam hanej ludzie prawili, że to je Młyńszczok. Nojwiyncyj takownych placōw było w Gōraliji, w Brynnej, w Istebnej a we Wiśle. Tam jak prziszli piyrsi ludzie, co chcieli bywać na grōniach, to nojprzōd postawili jednōm chałpã, a potym dwie, a niyskorzij piyńć, a potym za porã rokōw już tam było, czy za dwacet rokōw już tam było dziesiyńć chałup. <clears throat> Gor tak było, jak tam prziszli Wałasze. Na ty przisiōłki ludzie prawili podle tego, gdo tam bywoł, abo co tam było kole nich. Potym dziepro, jak sie to zaczło wszysko dować do kupy, a na mapie sie zrobiła dziedzina, no to <clears throat> już ta dziedzina sie jakosik mianowała. Ale furt ty przisiōłki do dzisia sie jakosik, sōm jakosik pomianowane. Barżyj na pōłnoc cieszyńskij ziymi ty dziedziny tela, tela, tela małych, tych małych czynści ni miały, bo chałpy były bliżyj, jako w tej Gōraliji, a kiej jedyn sōmsiod do drugigo chcioł zōńść na nawszywã, no to niy musioł drepsić po grōniach. Były takowne place na dziedzinie, kany stoł przi ceście jakisi pōmnik, krziż abo starucny strōm, tōż ludzie kole tego drepsili na kożdo, a zaczli to mianować po swojimu. Kożdo dziedzina mo swoji czynści, a ty czynści bych wōm chcioł rzyc, jak ône sie mianujōm. <clears throat> To żech naszoł na internecie, w takim ôficjalnym, na takij ôficjalnej strōnie ministerstwa.
To sōm wypisane czynści dziedzin, co majōm warszawioki kańsikej popisane, ale wiym, że, ale cosi z tego, co wōm, co wōm teraz napiszym, to żeście mi napisali na Facebooku. I <clears throat> jo se myślã, że tych czynści je wiyncyj, że baji we Wiśle, czy we Wiśle bezmala je dwieście dziedzin, w Istebnej tyż je kupa, tak że jo se myślã, że jeśli mocie jeszcze jakisi, znocie jakisi czynści, przysiółki, taki, taki place w dziedzinach, co żech wōm niy rzyk, no to pytym napiszcie to w kōmyntarzu, abo tukej, abo na, na Facebooku. Tōż dobre, jadymy ôd poczōntku. <clears throat> Bażanowice, w Bażanowicach je cyntrum. W Bōnkowie je dwōr, Łyng a Nowy Świat. W Brynnej tego je kupa. Bo je tak: Barujec, Bukowa, Chrobacze, do Jamy, do Jędryskōw, do Komarnōw, do Michny, do Płachcioka, do, Urba- do Urbańszczoka, do Wawrzyńca, Dolinka, Drzewianica, Filipōnka, Głębce, Goczowsko, Goleszowsko Wyżnia, Grabowo, Grunik, Go- Hołcyna, Huta, Jatny, Jurkula, Kępa, Kisiałka Niżno, Kisiałka Wyżnio, Klimurówka, Kobylo, Krzosy, Krzywanek, Lachy, Leszczyna, Leśnica, Malina, Malinka, Markówka, Miczkowy Potok, na Groń, na Kępie, na Kotarzu, na Łączce, na Polanie, na Pustki, na Rówienki, na Trowniki, nad Potokiem, na Strożny, Nowociny, Nowy Świat. W Chybiu <clears throat> je Bieniowiec, Chodniczy, Cukrownia a Nowy Stow. W Cieszynie Bogocice, Bobrek, Boguszowice, Gułdowy, Kalębice, Krosna, Krasno, Marklowice, Mnisztwo. W Cisownicy Bloki, Budzin, Dół, Goj. W Drogomyślu Chyliński, Dębina, Knaj, Kradziejów, Ob- Oblaski. Dębowiec, Chodniki, Hersztówki, Łyng. W Dzięgielowie Kępa, Mołczyn. We Frelichowie je Kościelnik. W Godziszowie są Osiny. W Goleszowie je Goruszka, Kamieniec, Łopaty. W Górkach Małych je Goj, Kęciki, Łączka, Nowociny. <clears throat> W Górkach Wielkich je Bucze, Centrum, Czorny Las, Harynda, Kąty, Kępa, Kolebrynicy, Kretowski, Królówka, Nowy Świat. W Hażlachu są Czorne Doły, Czuchów, Górski, Karnowiec, Kopiec, Odnóżka, pod Rudnikiem, pod Brzezówką, Rudów, Samlowiec, Pustki, Szyba. W Istebnej też tego je kupa. Andziołówka, Beskid, yy, Bryjowice, Brzestowy, Burowie, Bystry, Czadeczka, Czostkowo, Drobniawy, Dupny, Dzielec, Filipio, Filipiąka, Gazurowie, Gliniany, Haratykowie, Jasnowice, e, Kawulōnka, Kawulo, Kawulo, Kawulokowie, Kiepkowie, Kohutowie, <clears throat> Kościanowice, Kościół, Kubalōnka, Kubalowie, Kubalo, Kubalōnkowie, Lanckorōna, Leszczyna, Łączyna, Macurzōnka, Matyska, Michałkowo-Olza, Michałkowie, Mikowo-Łąka, Mikowie, Mikoszów, Mikszówka, Mlaskawka, Mrażnice, Murzinka, na Las, Nowina, Olecki. W Jaworzince sōm Bestwiny, Biłki, Bobczōnka, Buki, Byrty, Czadeczka Dolno, Czadeczka Gōrno, Klepczory, Czerchla, Dragōny, Duraje, Gorzołki, Jasie, Kawuloki, Kikula, Klimasy, Klimki, Korbasy, Krynżelka, Krziżowo, Łabaje, Łacki, Łupienie, Maciejka, Małe Jurki, Małysze, Na Potoku, Ôndrusze. W Kaczycach sōm Kaczyce Dolni, Kaczyce Gōrne, Podświnioszów, Ôtrymbōw, w Kisielowie sōm Morawiny, w Kostkowice je Kympa, w Kowalach sōm Brzeziny, Kympa, na Kōnt. W Koniokowie je Bagno, Bōmbolōwki, Bukowina, Cisowe, Dachtōny, Deje, Długo Czerchla, do Jasieniorza, Fibaczka, yy, Gołówka, Grunik, Jasiówka, Kadłubów, Kliszówki, Kosarziska, Legiery, Małączka, Matyska, Odkrzas, <clears throat> w Kończycach Małych je Kolonija, Karolinka, Sikornik, Zogrodniki, Podlesi Północne, Podlesi Południowe, Meksyk, Saradela. W Kończycach Wielkich Babilon, Karłowiec, Łubowiec, Odnóżka, Statek. W Leśnej Górnej je Mołczyn. W Marklowicach Górnych je Dymbina. W Międzyświeciu je Górny Bór. W Mnichu je Cieszyński, Czuchów, Dąbki, Gawroniec, Jajostok, Kolonija, Osiedle. Ochaby Małe: Bagna, Buczyna, Kamieniec, Kępa, Kolonija. Ochaby Wielki: Baranowice, Kościelnik, Kościelnik. W Ogrodzōnej sōm Zatki, Kamieniec a Górka. W Pierścu je Centrum, Górnioki a Nałomy. W Pogórzu Bajerki, e, Dębina, Dziedzina, Kopaniny. W Pogwizdowie Folwarcz, Folwarczek, Łyso. W Pruchnej Babusiów, Gawliniec, Kilisztwo, Kopanina, Nowe Chałupy, Nowy Świat. W Puńcowie Glinki, Kojkowice. Na Rudniku je Liszok. W Simoradzu je Dymbina, Górny Koniec. W Skoczowie Bajerki, Centrum, Dolny Bór, Górny Bór, Kaplicówka. W Ustroniu Bernatka, Beskidek, Brzegi, Czantoria, Baranowa, mm, Dobka, Goje, Hermanice, Jaszowiec, Jelenica, Kympa, Królōw, Krziwōnek, Lipowiec, Nierodzim, Nowociny, Orłowa. We Wilamowicach sōm Jankowice. We Wiśle <clears throat> Bobrōw, Bucznik, Chałupianka, Chatalōnki, Cieńkōw, Czorne, Czerchla, Czerniany, Czupel, Dziechcinka, Fiedorōw, Głymbce, Gościejōw, Jarzymbato, Jawornik, Jurzikōw, Kamienny, Kopiec, Kopydło, Kosarzisko, Koszarki, Kozińce, Krzysztofka, Kudryska, Lachula, Lazarka, Łabajōw, <clears throat> Łōnżek, Malinczany, Malinka, Maresz, Milikowsko, Mrażnica, Mrużkōw, na Blejch, na Bukowōm, Nowo Osada, Obłaziec. We Wiślicy je Łebzak. Lebzak, przepraszam, wybaczcie. W Zamar- Zamarskach sōm Krzepty, Malikowiec, Rudōw. W Zbytkowie sōm Borki, Chałupy. W Zobłociu je Budy, sōm Budy a Czuchōw. W Zoborzu je Gołysz a Nyndza. W Zybrzydowicach je Baranina, Cyntrum, Grabina, Grabówka, Kisielōw, Kotucz, Nowocesta abo Nowodroga, Nowy Dwór, Olszyny, Strzałōw, Widerholec, Wymysłōw, Hanzlówka, Pierōnkōwka. Roztōmili, <clears throat> kapkã tego je, tych małych dziedzin, co tworzōm potym wiynksze dziedziny. Chciołbych zrobić taki, taki spis tych wszystkich czynści. Jo wiym, że cosi figuruje tam, cosi majōm napisane warszawioki, ale jo wiym, że kupa z was, bo, bo kupa z was mi napisało na, na Facebooku. Pyty, napiszcie, jak wiycie jeszcze ô jakichś czynściach dziedzin, to napiszcie to, co, to, co wy wiycie, że w, w jakiejś dziedzinie sōm taki place, co może nigdzie niy sōm napisane, może to je aji porã chałup, ale niech to bydzie w tym, tym spisie zrobiōne. Miejcie sie piyknie.